Lech, Huszcza, Knudsen. Ze startu najlepiej Tommy Knudsen, za nim Zielonogórzanie Andrzej Huszcza, Piotr Protasiewicz. Walka pomiędzy zielonogórskimi zawodnikami prowadzi zdecydowanie Tommy Knudsen. Bardzo dobre starty tego zawodnika i mknie po komplet punktów w dzisiejszym spotkaniu. Drugi jest Andrzej Huszcza, trzeci Piotr Protasiewicz, a ostatni jedzie Zbigniew Lech. Zanosi się na remis w tym wyścigu. Wszystko jak w większości wyścigów rozegrało się na starcie, na pierwszym łuku. Co można powiedzieć w krótkim podsumowaniu tego spotkania? Sparta dysponowała dwoma znakomitymi zawodnikami, którzy nie przegrywali wyścigów. Tym oglądanym w kasku czerwonym w wyścigu piętnastym Tommy Knudsenem, który zdobył piętnaście punktów, i Dariuszem Śledziem. Pozostali uzupełniali tę dwójkę.